Jedzie za Pawła Palucha, obok niego Paweł Staszek, który zmieni Pawła Grygolca. Na trzecim stanowisku Tomasz Bajerski i przy bandzie w miejsce Kępińskiego Billy Hamila, więc aż trzy zmiany w tym wyścigu. Trener Grudziądza Wojciech Żabo-, Żabiałowicz robi wszystko, co może, by dogonić żużlowców Pergo mających z poprzedniego meczu. Teraz jest sześć punktów, a więc ten bilans jest lepszy na razie dla Gorzowian. W kasku białym na prowadzeniu Paweł Staszek, ale teraz znakomity manewr Krzysztofa Cegielskiego, podobnie jak to było w dziesiątym wyścigu, kiedy to nasz młodzież, młodzieżowiec wyprzedził Billy'ego Hamilla. Cegielski jest pierwszy na drugiej pozycji w kasku żółtym Amerykanin właśnie, czyli zapowiada się na drugie zwycięstwo naszego zawodnika. Na trzecim miejscu w kasku białym Staszek. Teraz Hamil wychodzi, jednak zrewanżował się naszemu żużlowcowi i Amerykanin na pierwszej pozycji. O trzecie miejsce walczy Stas, Staszek oraz teraz wyprzedził Tomasz Bajerski tego zawodnika. A na razie zapowiada się na remis trzy do trzech w wyścigu dwunastym. Znakomity początek Cegielskiego, ale na pierwszej pozycji przyjeżdża Amerykanin Billy Hamill, drugi jest Cegielski, trzeci Tomasz Bajerski, bez punktu Paweł Staszek, remis trzy do trzech w wyścigu dwunastym, trzydzieści dziewięć do trzydziestu trzech w dalszym ciągu. Z prawej strony ekranu tu widzimy w kasku czerwonym Toniego Rickardssona, obok niego w kasku żółtym Jacek Rempała przy bandzie. Natomiast na pierwszych dwóch stanowiskach zmiany. Ryszard Franczyszyn w kasku niebieskim na torze pierwszym pojedzie w miejsce Dariusza Stenki, natomiast rezerwa taktyczna po raz kolejny Amerykanin Billy Hamill w miejsce Piotra Markuszewskiego. Operator upodobał sobie przez dłuższy czas Szweda Rickardssona. Teraz widzimy już wszystkich żużlowców. Franczyszyn, Hamill, Rickardson i Rempała. No, mocna obsada, może być bardzo ciekawie. No ale proszę Państwa, Tony Rickardsson wjeżdża w taśmę. Tu wcześniej kierownik startu sygnalizował ręką, że Jacek Rempała Coś tam niedozwolonego czynił przy tym starcie. Prawdopodobnie chodzi o to, że obracało się tylne koło i sędzia Maciej Spychała wyklucza Jacka Rempałę z biegu trzynastego. Zrozpaczony wychowanek Unii Tarnów i będzie powtórzony bieg w trzyosobowym składzie. Teraz jest trzynasty Franczyszyn, Hamil i Rickardsson. Tym razem Billy Hamill jest lepszy od Toniego Rickardssona. Na trzecim miejscu Franczyszyn. Podobnie jak to było w wyścigu dziesiątym, powtórka w trzyosobowym składzie, wygrana przez Krzysztofa Cegielskiego, choć jeździł osamotniony. Teraz jadący samotnie Billy Hamill przed dwójką gorzowskich żużlowców, Tonim Rickardssonem i Ryszardem Franczyszynem. Chociaż teraz zbliżył się bardzo do Billy'ego Hamilla Szwed Tony Rickardsson, ale, ale jeszcze jest za Amerykaninem Hamillem. Ostatnie okrążenie i zapowiada się na remis. To już bodajże szósty w tym meczu, co dowodzi, że to spotkanie jest naprawdę zacięte, emocjonujące. Billy Hamill zwycięzcą biegu trzynastego, na drugiej pozycji Rickardsson, trzeci Franczyszyn, remis trzy do trzech po trzynastu wyścigach, czterdzieści dwa do trzydziestu sześciu. Wyścig czternasty, Jacek Rempała, kask żółty, obok niego Waldemar Walczak w kasku czerwonym. Na stanowisku trzecim biały kask Robert Dados i przy bandzie w kasku niebieskim Tomasz Bajerski. Rempała, Walczak i Bajerski uzbierali w dotychczasowych startach po siedem punktów, Dados natomiast punktów sześć, czterdzieści dwa do trzydziestu sześciu. Rempała, Walczak, Dados i Bajerski. Znakomicie dwójka żużlowców z Grudziądza, Rempała i Dados. Teraz na prostej wychodzi na drugą pozycję Robert Dados, trzeci Tomasz Bajerski i w kasku czerwonym Waldemar Walczak. Nieoczekiwany zwrot wydarzeń. W biegu czternastym goście prowadzą pięć do jednego. No i będzie, będzie emocjonująco przed tym ostatnim wyścigiem, jeżeli tak zakończy się bieg czternasty, bowiem gorzowianie będą mieli tylko dwa punkty przewagi nad G K M-em Kuntersztyn Grudziądz. Rempała, Dados na prowadzeniu, za nimi dwójka gorzowskich żużlowców Walczak, Bajerski. Ostatnie okrążenie czternastego biegu.
Prowadzi na pierwszej pozycji Rempała. Za nim jedzie Robert Dados i w takiej kolejności mijają linię mety jako trzeci Tomasz Bajerski, na czwartym miejscu Waldemar Walczak. jeden do pięciu po czternastu biegach, czterdzieści trzy w wyścigu piętnastym. Ma na koncie osiem punktów i jedzie przy bandzie w kasku, pojedzie w kasku białym przy bandzie na torze czwartym. Cegielski tor trzeci w kasku niebieskim, Billy Hamill na torze drugim, kask żółty i Rickardsson przy krawężniku w kasku czerwonym. Rickardsson jedenaście punktów, Hamill trzynaście, ale Hamill już pięć razy startował, Cegielski dziewięć i Staszek osiem. To oczywiście punkty po dotychczasowych startach. Cegielski znakomicie również to Tony Rickardsson i dwójka gorzowskich żużlowców na prowadzeniu. Hamill po raz drugi jest zmuszony oglądać plecy naszego młodzieżowca. Rickardsson z przodu, to już jest wyraźna przewaga Szweda. O drugą pozycję walczy Billy Hamill, nawet gdyby był przed naszym żużlowcem. Teraz niebezpiecznie nie daje się jednak nasz żużlowiec. Gdyby nawet Hamill był przed Cegielskim, to i tak gorzowianie zwyciężą, ale tu chodzi przecież o bilans małych punktów w przypadku, kiedy po zakończeniu rozgrywek ligowych oba zespoły będą miały równą ilość punktów. I ostatnie okrążenie w tym spotkaniu. Daleko, daleko Rickardsson, już około dwudziestu do dwudziestu pięciu metrów. Tu pasjonująca walka pomiędzy Hamillem i Cegielskim. Po raz drugi Krzysztof Cegielski zwycięża nad Amerykaninem. Mamy w ostatnim wyścigu pięć do jednego dla naszego zespołu. Ostatecznie Pergo Gorzów zwycięża czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch. Wielka radość na stadionie imienia Edwarda Jancarza. Bilans mamy lepszy od Grudziądza w naszym zespole. Najlepiej punktował dzisiaj Tony Rickardsson czternaście. Teraz dziękuję wspólnie z Krzysztofem Cegielskim jedenaście punktów właśnie ten zawodnik, osiem Tomasz Bajerski, siedem Waldemar Walczak, dwa punkty Pawła Nizioła, cztery punkty.